Siema, z tej strony Wojtas i dzisiaj rozwiążemy sobie jeden quiz, co byś wolał, więc za chwilę widzimy się na SameQuizy. No okej, siemanko, po krótkim cięciu już jestem. Jak widać, teraz rozwiążemy sobie 25 pytań z serii Co wolisz. Z góry przepraszam za te dźwięki w tle z telewizora, ale po prostu no moje rodzeństwo ogląda telewizję. No. Więc co byś wolał? Zwiedzić Londyn, zwiedzić Paryż. No nie wiem. Zawsze mnie kręciło to ta restauracja na szczycie wieży Eiffla, więc bardzo chciałbym ją zobaczyć, więc no, mimo wszystko zwiedzić Paryż. Wszystko dla tej restauracji. Przepraszam za te dźwięki. Ej no. Co byś wolał? Mieć małą szafę, czy mieć duży wieszak? No nie wiem, co jest gorsze, bo ja mam taką szafę z półkami, gdzie się składa ubrania, więc wiecie. Sorry za ten kaszel. Sorry za wszystko. Nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, mieć małą szafę, czy mieć duży wieszak? No dobra, ten duży wieszak, bo mała szafa, no to wiecie, tam... O, 31%. Dobra, tam. Co wolisz? Słodkie bułki czy rogaliki? No, rogaliki to ja bardzo lubię. Na przykład te Seven Days z czekoladą. O, jakie dobre. Ale słodkie bułki, no to jeszcze nigdy nie jadłem. No to nic mi nie stoi na przeszkodzie, żeby spróbować słodkich bułek, no nie? Dobra. No 38%. Dlaczego jest tam mniej? Dobra. Co wolisz, torba czy plecak? Torba czy plecak? No, torbę to mogę zawsze... No, torba. Co robi torba? No torbę możemy sobie położyć gdzieś, tam mamy różne rzeczy, no ale plecak. No, plecak to na plecach się robi, no i może być ciężko.
Ale za to w torbie, ale za to na plecaku mogą być jakieś wzorki, a na torbach no to raczej nie widziałem jeszcze torby ze wzorkami. No to dobra, plecak. 73%, dobra. Co wolisz? Makijaż, moda? No okej. Siemanko, po krótkim cięciu, no Michał się zakrztusił i musiałem go dać dla wujka. Do wujka. No, więc sorry za te krótkie cięcie. Dobra, co wolisz? Makijaż, moda? No ja jestem chłopakiem, więc makijażów raczej sobie nie robię. No ale moda, bo no modę, no to chłopacy też zwracają uwagę na modę, więc mimo wszystko moda. Dobra. Co wolisz? Film, serial. O nie, serialów nie lubię. Film. No filmy to są te godzinne, na przykład Spider-Man czy coś. No ale serial. No serial to 30, 20, takie po prostu zwyczajne seriale. Więc dobra, film. Co wolisz? Proste włosy, kręcone włosy.
Ty ciągle sobie
Nie wiem, czy podejrzewam, że to jest quiz dla dziewczyn. Dlaczego wybrałem taki quiz? Tylko nie piszcie mi w komentarzach, że jestem dziewczyną, ok? Bo mi po prostu taki wpadł. No i po prostu ten. Nie pisało tam, że to jest quiz dla dziewczyn. No to wziąłem, nie? Nie wiedziałem. No to... Dobra. No to wolę raczej proste. Co wolisz? Gimnastykę, bieganie? Bieganie. Bo gimnastyka to wiecie. Te szpagaty, nie szpagaty, to nie, to nie. Co wolisz? Kakao, herbatę? No kakao to rzadko piję. Herbatę no to też. Ale...
tylko kawę.
No kawę, ale taką, wiecie.
No.
Taką
Linkę, linkę.
dla dzieci.
Linkę.
Sorry za wszystko, okej? <clears throat> Dobra. Więc dobra, mimo wszystko herbatę. No, kakao woli więcej osób. Co wolisz? Śniadanie, kolację. Na śniadanie to śniadanie jem bez przerwy to samo, czyli płatki z mlekiem. Więc mi już trochę się znudziło, pora zmienić się na kanapki. No to nie wiem, czy śniadanie, czy kolację.
Nie.
Dobra, kolację, bo na śniadanie trzeba się spieszyć, bo to przed szkołą, więc kolację. Co wolisz? Malowanie, rysowanie? No, rysowania to ja nie lubię, bo zawsze rysuję albo jakichś grubosów, albo jakichś chudarlaków z tym. Więc mimo wszystko malowanie. Dobra. Co wolisz? Mieć jednego przyjaciela, mieć kilkoro znajomych. Te opcje są trudne, no bo mieć jednego przyjaciela, no to mamy jednego przyjaciela, ale za to zaufanego, dobrego, na którym możemy polegać. Natomiast mieć kilkoro znajomych, no to kilkoro, no ale wiecie, to są znajomi, nie przyjaciele. Znajomi, no to wiecie, tylko taka znajomość. No to jednego przyjaciela, czy kilkoro znajomych. Kurde. Dobra. Mieć jednego przyjaciela. Co wolisz? iPhone, Samsung. <clears throat> No, w iPhone'ie to z tego co wiem nie ma Bluetooth'a. A w Samsungu nie wiem czy jest, chyba jest. Ale za to iPhone ma dużo takich funkcji dobrych, fajnych. No nie wiem. Dobra. Samsung wolę. <clears throat> Co wolisz? Pączki czy lody? <clears throat> No pączki to ja... Pączki. No pączki to są z dżemem, z lukrem, fajne, słodkie. A natomiast lody, no lody to trzeba szybko jeść, bo mogą się roztopić. I zależy jakie, czy takie zwykłe, takie gałkowe, czy wodne. Dobra, pączki.
No pączki kremowe. No. Co wolisz? Koturny, baletki. No nie, no znowu jakiś wybór dla dziewczyn. Dobra tam. Baletki, dobra. Co wolisz, telefon czy komputer? No, komputer to jest właśnie taki minus, że nie można go wszędzie brać. A telefon można. No. Telefon w ogóle jest taki bardziej, no telefon to taki zwykły, pozorny, fajny. Posiada prawie te same funkcje co komputer, więc jest przenośny, więc telefon. Co wolisz, SameQuizy czy Facebook? No na Facebooka to mało zaglądam. Nie wiem, co tydzień, co? Nie wiem. Nie wiem, ale rzadko zaglądam. Częściej na SameQuizy, więc SameQuizy. Dobra. Co wolisz, sukien? No nie, no znowu jakiś wybór dla dziewczyn. O, Zosia jest przecież koło mnie. No to jest pytanie dla Zosi. Zosia, co wolisz? Sukienkę czy spódnicę?
Sukienkę.
Dobra. Sukienkę. Co wolisz? Zielony, niebieski. O nie, to są moje dwa ulubione kolory. Ale... Dobra, niech będzie zielony. Co wolisz? Cukier czy miód? O nie, miód jest dla mnie za słodki, więc miodowi mówię nie. Ewentualnie to cukier. Dobra. Co wolisz? Chleb czy bułki? Sorry, coś tam jedzie na dworze. Dobra, co wolisz? Chleb czy bułki? Bułki, bo mogą być te z lukrem, czy tam, czy tam. Więc mimo wszystko bułki. Co wolisz? Kota, królika? No oba zwierzęta są słodkie. Ale... Dobra, niech będzie królika. Co wolisz? FC Barcelona, Real Madryt. No obie drużyny są super. Lubię dwie. Ale bardziej lubię FC Barcelonę.
No. Co wolisz, Twixy czy Marsy? No, mimo wszystko to Marsy, bo Twixy, no. Twixy to mają ten taki wafelek w środku i jeszcze tą ciągutkę, no to lubię tą ciągutkę. Natomiast Marsy, no. Marsy też mają ciągutkę, ale chyba mniejszą. No i są miększe. No to raczej Mars. Co wolisz, Adidas czy Nike? To też jest trudny wybór, bo ja lubię obie firmy. Adidas czy Nike? Adidas czy Nike? Adidas. Dobra, niech będzie Adidas. No. Więc jak się ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!